Jeśli bioasekuracja jest dla Ciebie priorytetem numer jeden, jeśli szukasz sposobu na ograniczenie przepływu zwierząt na fermie, a ponadto Twoim celem jest stały rozwój genetyczny stada, poprawa efektywności technicznej i wzrost rentowności, to mamy dla Ciebie propozycję. W oparciu o 50 lat wiedzy eksperckiej wprowadziliśmy do oferty usługę Choice On Demand, innowacyjny i efektywny program produkcji loszek remontowych na użytek własny. Jaki jest aktualny postęp genetyczny stada? Jak przygotować loszki do rozrodu? Jak zarządzać remontami stada oraz planami krycia? Na te i inne wyzwania produkcyjne odpowiada program Choice On Demand, dostępny w 4 wariantach. W programie ESSENTIAL zachowujesz pełną samodzielność. Dzielimy się z Tobą wiedzą i doświadczeniem, przedstawiamy precyzyjne rekomendacje produkcyjne zapewniające maksymalne rezultaty. Nasi eksperci pozostają dostępni na życzenie. W programie EFFICIENT remont loszek to proces łatwy i efektywny. Oprócz dostawy materiału genetycznego zapewniamy profesjonalne wsparcie techniczne. Nasi eksperci wspierają Cię w kluczowych etapach produkcji, szkolą w zakresie selekcji loszek i analizy wydajności. Na życzenie dostępna jest zaawansowana i wszechstronna diagnostyka wyników produkcyjnych. W programie ELITE Twoja ferma zostanie połączona z bazą danych Choice w celu pełnego i ciągłego monitoringu genetycznego. Oprócz wsparcia ekspertów produkcyjnych, nasi eksperci genetyczni doradzą także, jak rozpoznawać lochy GP o wysokim potencjale genetycznym, który zagwarantuje Twojemu stadu stały postęp hodowlany. Wreszcie dzięki programowi EXPERT zbudujesz strategiczne relacje z Choice. Wspólnie zaprojektujemy unikalny, dedykowany program hodowlany dostosowany do struktury oraz specyfiki Twojej fermy, który precyzyjnie wpisze się w cele oraz strategię produkcyjną. Dzięki tak szerokiej ofercie rozwiązań znajdziesz program optymalny dla Twojej fermy. Chcesz wiedzieć więcej? Skontaktuj się z jednym z naszych doradców genetycznych, aby wybrać program, który zagwarantuje najlepsze wyniki w Twoim gospodarstwie.